Cześć, dziś chcę Ci pokazać bardzo prosty skrypt, który pozwala na zmianę adresu I P. E, to jest skrypt oczywiście w Pythonie. Em, tutaj jest link do strony, na której możemy pobrać sobie darmowe proxy. O, to jest ta stronka. Tutaj klikamy Free Proxy. Tutaj możemy zmienić sobie swoje I P na różne kraje, które w danym momencie potrzebujemy. Tu możecie sobie wybrać, czy dane proxy używa H T T P S. Wybiorę te, które używają H T T P S. Tutaj macie I P adres i port, czyli na przykład teraz będę chciał być z Iranu. Kopiuję sobie to i teraz zobaczcie, tutaj sobie wklejamy, tu jest dwukropek, czyli przed tym dwukropkiem usuwam, wklejam, usunę port, usunę port i tu też wkleję. I tutaj, znaczy port, to było I P, a teraz wkleję port, tutaj do tyłu i tutaj. <clears throat> No i dobrze. Teraz tak, jeżeli y, użyjecie tutaj tej biblioteki, tego, tej biblioteki request, y, to będziecie mieli to na czerwono. Ja nie mam, ponieważ mam zaimportowany ten moduł. Żeby go zaimportować, to klikacie File, Settings. Tutaj klikamy plus, jak będzie możliwość, i wpisujemy requests i klikamy Import Package. I zobaczcie, to jest, o, zaimportowało się, zamykam, zamykam. Dobrze, <clears throat> to teraz tak. Ta stronka pozwala nam zobaczyć, jakie mamy I P. Tych stron w internecie jest bardzo dużo. Natomiast ja pokażę tutaj ten, tą stronkę. Zobaczcie, tutaj wpisało moje I P. W tym momencie mam takie I P. I teraz tak. Tutaj mamy check my I P U R L i U R L jakiejś strony, to jest, to jest moja strona. E, no i teraz jak wejdę na tą stronę, mm, właśnie tutaj, zobaczcie, to jest to check my I P, zostanie podstawiony ten adres, no to wypiszę wszystko, co jest na tej stronie. Tutaj jest proxies. Na razie te proxies usunę, kontrol X i uruchomię ten program.
I zobaczcie, i to jest to samo, co na tej stronie internetowej, widzicie? To jest na tej stronie. Teraz chciałbym sobie zobaczyć, hmm, aha, dobra, no i teraz użyję proxy, czyli zmienię sobie moje I P na irańskie. Zobaczcie. I uruchomię teraz jeszcze raz. O, zasypało się. Nie działa dobrze. No to znaczy, że widzicie, tak czasami jest, że coś z tym hostem jest nie tak. Iran, może, może coś mniej kontrowersyjnego wybiorę. Bierzemy sobie tutaj United States. To na przykład sprawdzimy, czy ten proxy działa. I tym razem zadziałało, widzicie? Czyli z tej listy należy sobie przetestować, nie wiem, zapamiętać, które działają i, i będzie dobrze. I teraz możemy zobaczyć, ten adres jest inny niż był wcześniej. I teraz wchodzę sobie na inną stronę, bo po co to jest? Z-, zmiana tego adresu I P jest wtedy, kiedy na przykład jesteśmy blokowani na jakiejś stronie. Na przykład danego filmu nie możemy oglądać z Polski, tylko ze Stanów Zjednoczonych. No to zmieniamy sobie adres I P. Natomiast ten skrypt bardziej jest stworzony do, do web scrapingu, do pobierania danych. I czasami, jeżeli pobieramy cały czas jakieś dane, na przykład sportowe, z jakiejś strony lub cokolwiek tam chcecie, to strona może to rozpoznać, że, jesteś, że my mamy bota, który pobiera te dane i może nas zablokować. Dlatego na przykład pobieramy dane i zmieniamy sobie ten I P. Raz, parę stron po tym I P, parę po tym, parę po tym i dzięki temu yy, działa to dobrze. No, no i teraz jeszcze pokażę tutaj, że chcę uruchomić teraz ten U R L. Tutaj sobie wpisałem U R L, tu i uruchomię jeszcze raz. Co się teraz stanie?
I teraz zobaczcie, tutaj się wyświetla ta strona moja y, główna, cała treść tej strony. Mhm. I tutaj moglibyśmy również e, no właśnie połączyć to z web scrapingiem. E, więc działa. Natomiast teraz właściciel tej, tej strony nie będzie wiedział, skąd ja oglądam jego stronę, bo normalnie zawsze wie. Będzie myślał, że ogląda to ktoś ze Stanów Zjednoczonych.